Słuchajcie, dotarłem na stanowisko NVIDII i jest to, co, o czym pewnie wy już wiecie, kiedy to oglądacie, że jest to dostępne dla wszystkich posiadaczy R T X-ów, łącznie z serią dwa tysiące, jeżeli dobrze pamiętam. I jest to D L S S cztery i pół. E, wersja, która została udostępniona w tej chwili i naprawdę zmiany są ogromne. Widziałem już parę filmików na ten temat, ale jak widzę to na żywo, to jest naprawdę coś niesamowitego. Zobaczcie to. Mamy w tej chwili aktywowane, e, stare D L S S i tak całkiem dobre D L S S cztery zero. Teraz przełączymy sobie i proszę, mamy najnowszy model. Nagle znikąd pojawiają nam się rzeczy, których przedtem nie było. Takie drobinki, które normalnie upscalery, a już tym bardziej T A A całkowicie wycinają. Także tutaj mamy już, no, dużo zmian. Tu nawet ze światłem się coś zmienia. Ostrość tych tekstur. Mi się wydaje, że tak, tu mamy teraz, mm, jest standardowy tryb cztery i pół. cztery, cztery i pół. Co więcej, zobaczcie, ile więcej światła przechodzi. Mamy w tej chwili ten D L S S cztery i pół. Wracamy, proszę. Nagle transparentność, o ile gorzej to wygląda, ta przeźroczystość. Ile więcej światła tu wpada, o ile więcej ta technologia wie, że to jest zrobione w ten sposób. Piękne, coś naprawdę pięknego. A to jeszcze nie wszystko, bo obczajcie, że mamy też oczywiście ten nowy D L S S w Multi-Frame Generation razy sześć, który działa też adaptacyjnie, czyli klatki będą zwiększać się, ten mnożnik będzie się zwiększać, jak tylko będziemy potrzebować tego. Niestety nie działa to z każdą sekundą, to nie jest tak, że zawsze mamy ten limit F P S-ów, który stawimy, tylko że sterownik stara się zwiększać ten jakby mnożnik, jeżeli tych klatek brakuje, jeżeli zwiększenie mnożnika da nam jeszcze nie więcej F P S-ów niż wynosi nasz limit. To jest naprawdę coś istotnego i to znacznie zwiększa użyteczność samej technologii, no bo w grach mamy często sytuacje, gdzie w niektórych lokalizacjach F P S-ów jest od razu znacznie więcej i możemy sobie odluzo-, poluzować mnożnik, a są sytuacje, gdzie faktycznie ten mnożnik może iść wyżej, żeby zapewnić nam cały czas ponad sto klatek na sekundę. Także działa naprawdę nieźle, natomiast jeżeli chodzi o to, jak wygląda, no to zobaczmy. Więc tak, jeżeli chodzi o ruch, zobaczcie, same liście na przykład ruszające się na wietrze, bo niestety no nie pozwoli mi tutaj ruszać tą myszką. No nie jestem Linusem, żeby sobie teraz móc co robić, co chcę na tym pokazie. Natomiast ruch, który widzę wokół postaci, te wszystkie rzeczy, które się tu ruszają, jest w tej chwili włączony Multi-Frame Generation razy sześć. Maksymalna wartość. Mamy dwieście pięćdziesiąt klatek cztery K na pięćdziesiąt osiemdziesiąt w ultra detalach z pełnym path tracingiem i naprawdę, kurczę, wygląda to bardzo, ale bardzo przekonująco. Oczywiście, no trudno powiedzieć, jak będzie się to czuć w samej rozgrywce. Pokazuje nam pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt milisekundy czasu reakcji, opóźnienia pomiędzy tym, co generuje karta, a tym, co jest wyświetlane, co już jest dosyć dużym, ale też nie tragicznym czasem reakcji. Powiedziałem, nadal lepiej niż w konsolach, ale trzeba będzie po prostu przetestować w praktyce i wydaje mi się, że już sami możecie to zrobić na swoich komputerach. Jeżeli macie nowego R T X-a serii pięćdziesiąt, no to nic wam nie stoi na przeszkodzie, aby tą technologię sprawdzić w tych wspieranych już teraz grach, wymusić ją w sterowniku.